No i pięknie, to mamy łańcuch rozrządu. Co ciekawe, jak patrzę na daty produkcji poszczególnych elementów, jak ślizgi, to wszystko jest dwa tysiące ósmy rok, czyli wychodzi na to, że jest to oryginalny rozrząd od niego. Natomiast jedna rzecz była niepokojąca. Ten napinacz,
Tak, on wydaje mi się, że chodził na końcu swojego zakresu.
czyli był do końca wysunięty.
Tak. Widać po śladach tutaj.
I to jest problem. Jak jest do końca wysunięty, a łańcuch jest luźny, to to, że on przeskoczy, to jest więcej niż pewne. Tu jest cały zestaw rozrządu, czyli mamy koła, uszczelniacze i ślizgi, ale ważniejsze jest to. Nowy łańcuch, stary łańcuch. Najprostszy możliwy test. Czy łańcuch stalowy się może wyciągnąć? Tak, żyjemy w czasach, w których łańcuchy się wyciągają i trzeba je niestety wymieniać. A oto dowód. No dobra, teraz mycie, czyszczenie, składanie z powrotem.